Witam Was serdecznie, moi drodzy, kłania się Łukasz M. Dzisiaj na filmie zrobimy sobie mecz półfinałowy Ligi Mistrzów Bayern kontra Real Madryt. Mam tutaj 6 saszetek po 3 na każdą połowę. Jeżeli będzie bazówka, to 1 punkcik, jeżeli karta specjalna, to 2 punkty. Tak samo karta limitowana. Tak więc zaczynamy pierwszy półfinał Ligi Mistrzów Bayern kontra Real Madryt. I zaczynamy. Lipsk, Porto, Borussia, Manchester City. I jest pierwsza bramka dla Realu. 1-0. Carvajal. Na prowadzenie wychodzi hiszpańska drużyna. Tutaj mamy Barcelona. Typujcie, moi kochani, również pod filmem, jaki wynik obstawiacie w realnym meczu. A my lecimy dalej. Liverpool, Porto, Borussia. I jest wyrównanie, moi drodzy. Thomas Miller na 1-1. Juventus i ponownie Real na prowadzeniu. Karim Benzema. 2-1. Ostatnia saszetka, kończymy pierwszą połowę. I mamy Lipsk, Anderlecht, Manchester United, Atletico, Roma i Porto. Czyli do przerwy wygrywa Real Madryt w Monachium 2-1. Rozpoczynamy drugą połowę. I mamy tak: Tottenham, Basel, Chelsea. Jest wyrównanie ponownie dla Bayernu, tym razem Thiago Alcantara 2-2. Juventus i Barcelona. Besiktas, Basel, Anderlecht, Roma, Juventus i Kopenhaga. Pozostała ostatnia saszetka, czyli ostatnie minuty meczu. Na razie wynik remisowy i lecimy. Benfica, Porto, Monaco, Liverpool, Atletico i Bayern za 2 punkty. Popatrzcie, jest karta specjalna Mats Hummels, czyli rzutem na taśmę Bayern wygrywa 4-2. Ciekawie będzie w rewanżu. Real u siebie musi odrobić dwie bramki straty. Tak więc zapraszam Was, moi drodzy, na kolejny odcinek. Dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.